Szczęść Boże! Kochani, to już ostatni moment, żeby zdecydować, jakie prezenty oddamy naszym najbliższym pod choinkę i co innego mógłbym Wam polecić i zaprezentować, jak nie książki wydawnictwa trzy D O M. I tak, kochani, te, które w ostatnim czasie powstały, książki Tajemna Wojna Emanuela Małeńskiego, to jest książka z podtytułem Judeo-masoński plan podboju świata, ukazująca realizację wszelkich teorii spiskowych, które ponad sto lat temu miały miejsce. Książka z komentarzami Juliusza Evoli. Polecam serdecznie dla miłośników spisków. Jeśli chodzi o tematykę żydowską i spiskową, saga rodu Rothschildów. Niesamowicie obszerna książka, ponieważ liczy prawie pięćset stron, napisana przeszło sto lat temu e, przez Egona Conte Corti. Książka, która pokazuje, w jaki sposób rodzina Rothschildów była w stanie zapanować nad finansjerą całego świata. Jak wyglądały mechanizmy, jak wyglądało działanie, wkupywanie się, e, szantażowanie i wszystkie inne rzeczy, które sprawiły, że ta dzisiaj praktycznie niewidoczna rodzina Rothschildów włada nadal światem. Serdecznie polecam, to jest świeża bułeczka u nas w wydawnictwie. Pozostając przy tematyce żydowskiej, miała miejsce premiera książki Radosława Patlewicza Pogrom w Krakowie. Śledztwo historyczne. Książka, która no, też obszerna, udokumentowana aktami z I P N-u, Ż I H U. Radek pracował na nią ponad rok, mówiąca o tym pogromie, ale także o innych w perspektywie, na czym one polegały i czy nie były czasem fałszem i e, akcją, która miała na celu zupełnie inna rzecz niż bicie Żydów. Polecam serdecznie Pogrom w Krakowie Radosława Patlewicza. Jeśli chodzi o tradycję katolicką, no to książka właśnie pod tytułem Tradycja katolicka Michała Krajskiego. Jest to książka, która mówi o istocie tradycji, relacji z Pismem Świętym, z innymi tradycjami i tym, dlaczego to właśnie tradycjonaliści mają rację, wybierając taką drogą, drogę swojej formacji poprzez tradycyjną liturgię.
Zabójcza obojętność. Jak Kościół utracił swoje powołanie i jak może je odzyskać, ze wstępem biskupa Schneidera, a także wstępem napisanym przez redaktora Pawła Chmielewskiego z P H dwadzieścia cztery. Bardzo serdecznie polecam. To zostawię sobie na koniec. Oczy Królowej Ludwiki Gacek, tom czwarty, zamykający całą serię, jeśli chodzi o tom o Oczy Królowej. No, jeśli Państwo czytali wcześniej, to serdecznie polecam. Jeśli nie, to można cofnąć się w czasie i zobaczyć na naszej stronie, jak pięknie opisuje fikcję, która może stać się prawdą. Ludwika Gacek. Polecam serdecznie. Bohaterowie Boga. Święci dla dzieci Daniela Lorda. Ten angielski autor przygotował żywoty świętych, które powinny być najbliższe dla naszych najmłodszych. Serdecznie polecam. Znowu polecam, polecam. Świąteczna kolorowanka. Taka kilkunasto, kilkudziesięciostronicowa kolorowanka. Yy, taka prosta, żeby nasze najmłodsze pociechy mogły przeżywać okres Adwentu. I coś, co zostawiłem sobie na koniec, mianowicie Błogosławiony Szymon, Chłopiec z Trydentu, autorstwa Civisa, książka sprzed stu lat. To jest dopiero hit. Polecam do kupienia ze względu chociażby na mój wstęp, który, który jest naprawdę ostry, mocny, ciekawy. Tak ciekawy jak cała historia męczeństwa błogosławionego Szymona, świętego Szymona z Trydentu, który zniknął po Soborze Watykańskim drugim z grona świętych poprzez działalność papieża Pawła szóstego, który zgodnie z Nostra Aetate postanowił usunąć tych świętych, którzy mogą razić naszych pejsatych przyjaciół. Moi drodzy, święta zbliżają się dużymi krokami, ale coraz szybciej. Serdecznie proszę Was o to, żebyście, jeśli nie wiecie co wybrać, wybrali książki z wydawnictwa trzy D O M. To pomoże nam w trudnej rynkowej sytuacji, a także da Wam strawę duchową, intelektualną. I co? Życzę Wam zdrowych, wesołych, pogodnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Dzięki.